Cześć! Jakiś czas temu na moim kanale pojawił się pierwszy trening Tabata i on się Wam bardzo spodobał. Prosiłyście o kolejny taki trening, więc przychodzę z nową odsłoną, z nowymi ćwiczeniami. I tak jak poprzednio będziemy potrzebować maty, będziemy potrzebować hantli. Jeżeli chodzi o te hantle, to dobrze, żeby one były troszeczkę cięższe, dlatego że w tych ćwiczeniach nie skaczemy dużo, a jednak musimy się zmęczyć, chcemy, żeby zmęczył nas trochę ten ciężar. Więc te hantle nie mogą być za lekkie i tym samym jest to trening raczej dla osób, które są zaznajomione dobrze z techniką wykonywania ćwiczeń, no bo jak mamy większe obciążenie, szybkie tempo, no to już nie ma czasu tutaj na zastanawianie się nad tym, czy robimy ćwiczenie dobrze. Przygotuj sprzęt i zaczynamy. Teraz się rozgrzejemy. Stajemy na szerokość bioder, unosimy barki góra-dół. Wyprostowane plecy, broda lekko przyciągnięta, czubek głowy do sufitu. Ok. Ucho do barku i przetaczamy od jednego boku do drugiego. Ok. I łokieć do kolana. Dobra, i teraz prostujemy nogę, prostujemy rękę. Ok, stajemy w rozkroku, wyciągnij rękę na jedną i drugą stronę. Ok, stajemy szeroko i wykonujemy obrót tułowia do jednej i do drugiej strony z uginaniem nogi, z przeniesieniem ciężaru ciała. Ok, zwrot, zejście w dół i na drugą stronę zejście w dół.
Ok? Dostaw nogę i za krok ze wznosem ramion. Ok? I wyskok. Prawa, lewa. Ok? I schodzimy do podporu. Wzrost, wznos jednej i drugiej ręki. Ok? I teraz biodra w górę i wracamy. Biodra w górę i wracamy. Ok? Dostaw nogę. Chwyć za śródstopie, schodzimy w dół i prostujemy nogi. Dół i góra. Ok. Wracamy do stania. Wdech na palce i wydech. Ok. Rozgrzewka wykonana. Przechodzimy do naszej tabaty. Mamy do wykonania 4 tabaty. Pierwszy zestaw ćwiczeń powtórzymy 2 razy, drugi zestaw ćwiczeń powtórzymy też 2 razy. Mamy 20 sekund pracy, 10 sekund odpoczynku między ćwiczeniami i między tabatami mamy 20 sekund odpoczynku. W pierwszym ćwiczeniu potrzebujemy jednego hantla. Zaczynamy. Zabieramy do barku i będziemy wykonywać przysiad, wyciskanie jednorącz, przełożenie hantla na drugą stronę. Hop, hop i zmieniamy. Hop, hop i zmieniamy. I szybkie tempo.
Ok. I drugie ćwiczenie zabieramy naszego drugiego hantla. Będzie taki zamach z uginaniem ramion. Ok, schodzimy w dół i hop. I tutaj z pośladka jest wyprost energicznie. Pamiętaj trzymać mocno brzuch, żeby się kręgosłup nie wyginał nadmiernie. Mocno spinasz pośladki energicznym ruchem. Prostujesz się i jeszcze uginanie ramion do tego. Ok. I kolejne ćwiczenie będziemy wykonywać z dwoma hantlami. Będzie to połączenie wiosłowania i wyprostu tułowia. Szybkie tempo. Raz i góra. Raz i góra. Ok, jednego odłóż, drugi mamy przed sobą i tutaj będą podskoki. Tap, tap. Ok, dobra, zabieramy hantla i będziemy wykonywać zakrok połączony z prostowanie ramion zza głowy do góry i zakrok zza głowy wyprost druga. Raz i hop. Raz i hop. Ok. Drugi hantel i wykonujemy martwy ciąg na prostych nogach w szybkim tempie. Start. Ok, dobra. Siadamy sobie. Zabieramy jednego hantla. Będzie wyciskanie jedną ręką, hop. I tutaj skręt.
Ok. To samo druga ręka. To już jest ostatnie ćwiczenie. Startujemy. Góra, skręt. Ok, dobra. Pierwsza tabata wykonana. Powtarzamy po 20 sekundach, powtarzamy jeszcze raz te same ćwiczenia. Ja ćwiczę z hantlami 5 kg. Koniecznie dajcie znać, z jakim ciężarem ćwiczycie i czy to Wam wystarcza, żeby się zmęczyć. Ok, lecimy. Hop. Teraz już znamy ćwiczenia. Możemy trochę przyspieszyć. Wy widzicie na tym wyglądzie, więc dodatkowo od razu wiecie, co będzie robione. Możecie się przygotować, żeby nie tracić żadnej sekundy. Ok.
You light me up inside. Yeah, you make me wanna move.
I zamach. Hop.
Yeah, you put me in a mood.
Żywe tempo.
And all you gotta do.
Ok, dobra. Kolejne ćwiczenie będzie wiosło, wiosłowanie i wyprost tułowia. Lecimy. Hop i góra. Hop i raz i dwa.
I couldn't see myself, even though I tried. But you make me come alive.
Ok. Teraz tap, tap w szybkim tempie, czyli palcami akcentujemy na zmianę. Start.
Yeah, you put me in a mood. And all you gotta do.
Ok. I jeden hantel za głowy, wyprost ramion połączony z zakrokami. I lecimy. Raz, dwa.
Yeah, you make me wanna.
Ok. Dobra, i siadamy.
Yeah, you put me in.
I lecimy. Hop i skręt.
Yeah, all you gotta
Druga strona.
I didn't think I'd find a way to have some peace of mind.
Hop.
But you make me come alive. You light me up inside. Yeah, you make me wanna move.
Ok. I wstajemy. Jeszcze tylko na koniec wykonamy martwy ciąg w szybkim tempie. I start. I hop.
And all you gotta do, yeah, all you gotta do. Yeah, you make me wanna.
Ok, dobra. Druga tabata zrobiona. Teraz chwila przerwy i wykonujemy kolejne dwie tabaty z nowymi ćwiczeniami. Zaczynamy trzecią tabatę z nowymi ćwiczeniami. I oczywiście czas tutaj się nie zmienia. Wykonujemy szybkie zakroki. Plecy proste, brzuch trzymaj i lecimy. Raz, dwa. Ok. Jednego odłóż. Będzie taki skip w tempie z wyciskaniem sprzed klatki co trzy. Uwaga. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Ok. I kolejne ćwiczenie. Stopy na szerokość bioder. Ściągamy hantle do mostka i wykonujemy martwy ciąg na ugiętych nogach. Ok. Odkładamy i kładziemy hantla przed sobą. Wykonujemy krokodylki ze wstawaniem, z podnoszeniem hantla. Ok. Oba hantle i stajemy szeroko i wykonujemy balansowanie do jednej i drugiej strony. Hop. Plecy proste, pośladki mocno w tył. Ok. I wiosłowanie z przerzucaniem hantla. Raz, przerzuć. I tempo. Ok. I schodzimy na matę. Kładziemy się na plecach. Będziemy wykonywać martwego robaka, ale obciążenie mamy w obydwu rękach. I tempo nie za wolne. Oczywiście musisz robić dobrze. Ok. I ostatnie ćwiczenie z tych 8, które oczywiście powtórzymy jeszcze raz. Szybki rowerek. Hop.
Ok. Mamy. I zaczynamy od początku. Jeszcze raz powtórzymy. Zakroki. Zaczynamy. Raz i dwa. Ok. Jeden odłóż i wykonujemy skip z wyciskaniem hantla na 3. Uwaga, hop, hop, 3. Raz, dwa, trzy. Co 3, żeby się zmieniała noga, która idzie z ramionami. Ok. Ściąganie hantli do mostka z martwym ciągiem na ugiętych nogach. Raz i dwa. Ok. Krokodylki, burpeesy z podnoszeniem hantla z podłogi. Hop. Ok, dobra. Zabieramy oba hantle i balans do jednej i drugiej nogi. Raz, góra. Tempo, technika, oddech. O wszystkim musimy pamiętać. Ok. Z jednym hantlem wiosłowanie z przerzucaniem. Ok, hop. I szybko.
Ok, i schodzimy na matę. Odchylamy ramiona i opuszczamy jedną nogę. Ok, odłóż hantla i szybki rowerek. Dłonie za głową i lecimy. Ok, zrobione. Mam nadzieję, że dotrwałyście do końca. Bardzo fajne zmęczenie. Koniecznie już mi tam piszcie, jak wam poszło. A teraz się troszeczkę wyciszymy, troszeczkę rozciągniemy. Także siadamy sobie w siadzie prostym, dłonie z tyłu. Staraj się wyprostować plecy. Ok, i teraz sięgamy do jednej i wracamy. Raz i dwa. Raz i dwa. Ok, ugnij jedną nogę, wyprostuj plecy i wykonujemy skręt do boku i wracamy na środek. Skręt i wróć na środek. Hop, cały czas tutaj się pięknie prostujemy. Ok, i zmienimy. Druga noga. Wyprostuj się, czubek sufitu do góry, pośladki do tyłu i lecimy. Raz i wyprost. Raz i wyprost. Ok, siadamy sobie w siadzie na piętach. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Ostatni raz wdech i wydech. Zostawiamy ręce z tyłu i próbujemy wypchnąć biodra jedną i drugą stroną, obracając się do boku.
Ok, dobra. I jesteśmy w klęku. Jedna noga w wykroku i pięta do pośladka. Dobra, i zmienimy. Ok, dobra. Dłonie oparte, biodra do góry i chwileczkę zostajemy. Dobra, krok do przodu, jedna, druga noga, ręce swobodnie wiszą, spróbuj się rozluźnić i rolujemy. I wdech, i wydech. Ok. Trening zrobiony, cała tabata zrobiona. Mam nadzieję, że ta Wam się podoba równie bardzo jak tamta poprzednia. Koniecznie dajcie znać, która lepsza. Do zobaczenia na kolejnych treningach. Cześć!